Jaki jest według Ciebie sens życia? Bo ja mam 17 lat i trochę nie chce mi się żyć. Bo po co to wszystko, jak i tak kiedyś umrę i będzie koniec. Wiesz co? Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że życie nie ma głębszego sensu. Ale mamy tylko życie, <laughs> więc trzeba korzystać. Wiesz, można pieprzyć, że naszym biologicznym sensem życia no to jest zostawić potomstwo i tak dalej, przedłużenie gatunku. No ale na drodze ewolucji staliśmy się istotami na tyle rozumnymi, że nam to nie wystarcza i szukamy głębszego sensu w życiu. Ja takiego póki co nie odnalazłem. Trzeba robić to, co nam sprawia przyjemność. Cieszyć się chwilą, cieszyć się każdym dniem, mimo że to nie jest łatwe. I ja to sobie rzucam co jakiś czas jakieś takie małe wyzwania, wiesz, teraz niby to Fame MMA i od razu chcę sobie na przykład zrobić tak, bo co najgorzej jest wpaść w taki okres, że się nie ma żadnego celu. Najgorzej to jest nie mieć celu żadnego w życiu, ja tak uważam. Wtedy to najbardziej wszystko przytłacza się, wszystko wydaje bez sensu. Więc ja nieważne, czy wygram walkę, czy przegram, to od razu chcę sobie na przykład tydzień po walce zaklepać wyjazd na Kilimandżaro, żeby zdobyć szczyt, żeby mieć kolejny cel, że kurwa wejdę na górę, ale będzie. W kurwie blogerów, <laughs> że wszedłem na górę, a się śmiali, że czapki nie wziąłem na szlak. <laughs> Wiesz, moim celem życiowym jest wkurwianie <laughs> blogosfery i tak dalej. Nie no, żartuję. Nie no, życie nie ma sensu. Każdy musi znaleźć swój, bo takiego ogólnego nie ma. Tak wiesz, zawsze ludzie mówią, że jak się ma dzieci, to wtedy się ma taki sens, poczucie sensu w życiu. Dlatego później jak dzieciaki się wyprowadzają, no to ludzie popadają w deprechę i są samotni. Trzeba sobie znaleźć taki jakiś inny cel niż tylko po prostu zostawienie <laughs> swoich genów. Ale jakoś mnie to już nie przytłacza. Kiedyś mnie też przytłaczały różne rzeczy, poczucie braku sensu w tym wszystkim, więc rozumiem trochę ciebie.
Karton wpłacił 5 zł.
Ale musisz to przetrzymać, musisz przetrzymać ten okres.
Ile lat ci zajęło, by się wybić?